Witaj. Cieszę się, że tu jesteś i teraz mnie słuchasz. W tym materiale chcę podzielić się z Tobą bardzo ważną informacją na temat lekcji karmicznej. I tak w ogromnym uproszczeniu można powiedzieć, że lekcja karmiczna jest to Twój pierwotny zapis, z jakim przychodzisz tutaj na to wcielenie. Jest on na tyle ważny, że na podstawie tego zapisu kreuje się scenariusz Twojego życia. Ale zacznijmy od początku. Ja nazywam się Anna Piotrowska i od paru lat pracuję z Wami jako terapeutka kodu emocji i kodu ciała. Przeprowadziłam już setki, jak nie tysiące sesji i na podstawie tego całego doświadczenia odkryłam, że czasami przyczyn naszych problemów musimy poszukać znacznie głębiej, w zapisach, o których nie mówi ani kod ciała, ani kod emocji. Jednym z takich zapisów jest właśnie lekcja karmiczna. Następne zapisy, o których tylko tutaj wspomnę, nie będę ich omawiała, są to zapisy, które totalna biologia nazywa zapisy z okresu projektu celu, czyli jest to historia około roku przed naszych rodziców, około roku przed naszymi narodzinami. Jest to cel poczęcia, nawet jeśli wydaje Ci się, że go nie ma, to on jednak zawsze istnieje. Jest to sam moment poczęcia i wiadomo, moment narodzin. Jednak moim zdaniem najważniejsze, do czego możemy się dostać i rozpuścić, są lekcje karmiczne i traumy odziedziczone. Każdy z zapisów, również zapis lekcji karmicznej, jesteś w stanie Ty sam zidentyfikować i rozpuścić. Prawda jest taka, że w głębi duszy każdy z nas posiada odpowiedzi, ale musimy nauczyć się zadawać odpowiednie pytania, nauczyć się, w jaki sposób nasza dusza komunikuje się z nami i w jaki sposób podsyła nam wskazówki. To takie przypomnienie sobie, kim naprawdę jesteśmy w swej istocie i uruchomienie tej energii na poziomie serca, przez który nasza dusza komunikuje się z nami. W książce, którą napisałam, Rozmowy z duszą, odkryj swój klucz do zdrowia, szczęścia i obfitości, przedstawiam skuteczną metodę rozmowy z duszą, rozpuszczania i rozpoznawania wszystkich traum, blokad, również lekcji karmicznej. Jest to potężne narzędzie, które łączy w sobie współczesną naukę, kod emocji, psychologię, fizykę kwantową i duchowość. Każdy z nas jest zaawansowaną i wielowymiarową istotą, strukturą energoinformacyjną.
Ty jako istota zawierasz i integrujesz w sobie materialne poziomy istnienia, ale również te subtelne, niedostrzegalne ludzkim okiem. Nie jesteś ciałem, które posiada duszę, ale jesteś, jesteś istotą duchową, która posiada ciało. Integrujesz w sobie trzy wymiary: ducha, duszę i ciało fizyczne. A tym, co łączy materialny wymiar ciebie samego, czyli twoje ciało z wymiarem niematerialnym, subtelnym, jest właśnie dusza. W mojej książce znajdziesz więcej informacji na ten temat, a dusza jest tak naprawdę kluczowa w rozwiązywaniu naszych problemów. Informacje, które zapisane są w niedostrzegalnych ludzkimi zmysłami wymiarach Twojej istoty, organizują i wpływają na to, co materialne i odzwierciedlają się we wszystkim, co Cię w życiu spotyka. Brakuje Ci pieniędzy w życiu, cierpisz z powodu samotności, postrzegasz siebie jako osobę bezwartościową, a może Twoje ciało choruje, albo masz problemy w związkach. Bądź pewny, że wszystkie te zapisy energetycznie zapisane są w tobie, w tej części ciebie, której nie widzisz. Zapisów tych nie widzisz, ale na pewno boleśnie dostrzegasz je w swoim życiu. Wszystkie zapisy, które posiadasz na poziomie energetycznym, przekładają się na poziom fizyczny. Jesteś księgą, z której można wyczytać wszystkie trudy, wszystkie traumy, wszystkie blokady, wszystkie rany, które nie pozwalają żyć jakby w obfitości i cieszyć się życiem. Negatywne programy, blokady, traumy, które nosisz w sobie, będą pokazywały się w Twoim zewnętrznym świecie tak długo i z coraz mocniejszą siłą, dopóki ich nie zauważysz i nie rozpuścisz. Na początku każda taka negatywna blokada przejawia się w dosyć łagodny sposób, na przykład poprzez niską samoocenę, negatywne myśli, niewspierające nas nawyki albo jakieś negatywne, powtarzające się schematy, takie jak na przykład ciągły brak pieniędzy albo wchodzenie w związki z toksycznymi partnerami. I dopiero wtedy, kiedy niezauważana tkwi tam nadal, przejawi się w formie bólu, dyskomfortu lub choroby w naszym ciele. To, czego nie chcesz swo- objąć swoją świadomością, to, co wypierasz, dźwiga twoje ciało.
Czyli choroba ciała, ból, dyskomfort to taka ostateczna wskazówka, jaką możesz dostać. Na podstawie setek sesji, które przeprowadziłam i badaniu tego tematu, odkryłam, że są dwie blokady, które mają decydujący wpływ na Twoje życie. To one w pewien sposób decydują o tym, co Ci się w życiu przytrafia, piszą wstępny scenariusz Twojego życia i sprawiają, że Twoje życie wygląda właśnie tak, jak wygląda. Są najważniejsze również dlatego, że wszystko to, co Ci się w życiu przydarza, jest wtórne w stosunku do tych dwóch blokad. A te blokady to lekcja karmiczna i traumy rodowe. Lekcje karmiczne są programem na to życie. Są takim wstępnym scenariuszem naszego życia, a więc mówią nam o tym, z jakimi największymi problemami, negatywnymi schematami lub trudnymi sytuacjami będziemy musieli zmagać się w naszym życiu. Lekcje karmiczne najczęściej ujawniają się już w naszym dzieciństwie i nieprzepracowane potrafią ciągnąć się przez całe nasze życie. Lekcje karmiczne bardzo często występują też w naszym rodzie jako traumy rodowe. To nigdy nie jest dziełem przypadku, w jakiej rodzinie przychodzimy na świat, dlatego też lekcje karmiczne najczęściej pokazują się już w naszym dzieciństwie. Rodząc się tutaj, to my wybieramy rodzinę, najczęściej właśnie taką, która już od najmłodszych lat będzie potrafiła nam pokazać, z jaką lekcją karmiczną przyszliśmy na to życie. Aby zilustrować Tobie, jakie problemy w Twoim życiu może nieść lekcja karmiczna, posłużę się przykładem lekcji karmicznej z pracy z klientami. Jest to przykład dość jaskrawy, ale w bardzo piękny sposób opisujący właśnie to, że czasami trzeba poszukać głębiej i dojść do samej przyczyny danego problemu. Zgłosiła się do mnie na sesję kobieta pięćdziesięciodwuletnia. Była to kobieta bardzo dobrze wyglądająca, zadbana, spełniona w swoim życiu zawodowo i finansowo. Pieniądze, które posiadała, pozwalały jej na cieszenie się życiem. Tak naprawdę brakowało jej tylko jednego. Nie była spełniona w jednej sferze życia. Była to sfera miłosna. Okazywało się, że w każdy związek, jaki wchodziła, to mężczyzna prędzej czy później był jej niewierny. Kobieta ta zapis ten wiązała z historią swoich rodziców. Mówiła, że małżeństwo jej rodziców było bardzo burzliwe, że tata notorycznie zdradzał mamę i kobieta ta myślała, że powiela właśnie ten sam negatywny schemat. I poniekąd rzeczywiście jest to prawda.
Próbowała wszystkich sposobów, jakie wpadły jej w ręce, aby pozbyć się tego niechcianego problemu ze swojego życia. A więc psychoterapia, ustawienia Hellingera, ustawienia rodzinne, matryca rodziny, naprawdę wszystko, co mogło, radykalne wybaczanie, wszystko, co mogło w jakiś sposób uwolnić ją od tego. Jednak okazywało się po czasie, że nic z tych rzeczy nie działa. Kobieta poszła nawet na studia psychologiczne, aby dowiedzieć się, co w niej powoduje, że wybiera takich, a nie innych mężczyzn, z nadzieją, że może ta wiedza pozwoli jej uwolnić się od tego problemu. Jednak okazało się, że i to nie pomogło. W momencie, jak zaczęłyśmy sesję, okazały się dwie bardzo ważne rzeczy. Pierwsza to zapis traum rodowych jej ojca, których ona wcale nie brała pod uwagę. Cały czas winę, winę w cudzysłowie oczywiście, winą obarczała swoją mamę. A tu okazało się, że zostały zapisy rodowe traum rodowych ojca, których nie brała pod uwagę. Co bardzo ważne, jeszcze muszę zaznaczyć, że rzeczywiście ona wszystkie traumy rodowe od strony swojej mamy pięknie wyczyściła. Nie była ani, nie było tam ani jednego zapisu, więc zostały traumy rodowe ojca, które rozpuściłyśmy. I ostatnią rzeczą, jaka nam się pokazała, była lekcja karmiczna pod tytułem Zdrada. Nie jest to pewnie zaskoczeniem, ale dla tej kobiety było to ogromnym zaskoczeniem. Sama mówiła, że rzeczywiście jest to taki ostatni puzzle do tej układanki, który jej brakował. I z tego co wiem, później kontaktowała się również ze mną i z tego co wiem, to opowiadała, że w momencie, jak przeprowadzałyśmy sesję, spotykała się przez parę miesięcy z jakimś mężczyzną i po sesji okazało się, że mężczyzna ten zapadł się pod ziemię. Nie odbiera od niej telefonów, nie odpisuje na wiadomości, więc kobieta ta z rozbawieniem uznała, że widocznie nie mógł jej dać tego, czego ona oczekiwała, dlatego zniknął z jej życia. Więc widzisz, obraz ten, jaki przedstawiłam, jest bardzo jaskrawy, ale pięknie obrazuje właśnie, jak duże problemy lekcja karmiczna może nieść w naszym życiu. Zapraszam Cię do lektury mojej książki, to tam znajdziesz sposób, jak rozmawiać ze swoją duszą, w jaki sposób się z nią komunikować. To tam znajdziesz sposób na to, aby zidentyfikować wszystkie traumy i blokady, również lekcje karmiczne i w jaki sposób je rozpuszczać. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.